Zadanie z książki dla studentów z termodynamiki. Resnick Halliday, napisawszy onąż książkę. Tutaj trochę zmodyfikowałem treść, żeby było trudniej. Co znaczy, że zanurzanie odbywało się powoli? To znaczy, że mamy przemianę traktować jako przemianę izotermiczną. Właśnie przemianę izotermiczną można zrobić, uzupełniając straty ciepła bądź odbierając ciepło wytwarzane w układzie. Nie? Tylko przepływ ciepła jest powolny. Owszem, proporcjonalny do różnicy temperatur. Większa różnica temperatur, szybszy przepływ ciepła, ale nawet ten szybszy przepływ ciepła jest zjawiskiem no, relatywnie powolnym. No a poza tym tak w życiu i nawet w laboratorium nie mamy do czynienia z dużymi różnicami temperatur. Nie? Więc jeśli chcemy zapewnić warunki izotermiczne, przemianę przeprowadzamy powoli. W oryginale było napisane, że jest ta temperatura. Studentom można tak powiedzieć, ale maturzystom no nie, maturzyści muszą mieć gorzej. I teraz, jak rozwiązałem to zadanie za pierwszym razem, to se przyjąłem jako poziom odniesienia to tutaj. Tu gdzie się kończy powietrze. Teraz tak. Jest tam jakieś coś, prawo Pascala, nie wiem kogo, w każdym razie. Na tym samym poziomie musi być to samo ciśnienie. Przynajmniej jeśli mamy do czynienia z jednorodną cieczą. Na danej głębokości jest to samo ciśnienie, koniec, kropka. Założenie różnych ciśnień powodowałoby, to chyba na zajęciach tłumaczyłem, że można by zbudować w oparciu o takie różne ciśnienia perpetuum mobile. Nie? Więc ciśnienie musi być takie samo, tak się rozwiązuje zadania z naczyń połączonych. Że tam naczynia połączone, wypełnione tam jednorodną cieczą mają na danej głębokości to samo ciśnienie. Tutaj to słówko jednorodna ciecz jest istotna. Mogę sobie założyć, że jest to samo ciśnienie tu na tym poziomie, bo z obu stron jest woda, ale już nie na tym, bo tu nawet nie jest ciecz. To jest gaz. A jeśli by to była ciecz, ale nie woda, to też niespecjalnie to będzie działać. Jezus Maria.
Dobra, i co ja chciałem powiedzieć? Rozwiązywanie według tego poziomu odniesienia niewiele mi dało. A to dlatego, że nie za bardzo mogłem tam wrzucić wtedy moją daną. To tutaj. I zadanie było nierozwiązywalne i smuteczek. No ale jak nie idzie względem jednego poziomu odniesienia, to próbujemy względem drugiego. Tego tutaj. No i oznaczam sobie jakoś. W tym miejscu ciśnienie oznaczę sobie jako tam, nie wiem, P1. W tym miejscu ciśnienie oznaczę sobie jako P2. Tu do góry, nad powierzchnią wody, to jest powierzchnia wody, tylko taki skan słaby. Nie mój, ja bym zrobił dobry. Jest ciśnienie atmosferyczne, które jakoś tam sobie można zilustrować. I oznaczamy zwykle P0, jego wartość to 101 425 paskali, czy tam 1013,25 hektopaskala. Ok. Ciśnienie tego gazu jeszcze bym jakoś oznaczył. To jak? PG napiszę. Znaczy to jest ciśnienie powietrza, tylko już sprężonego, nie? Tak, chusteczki. No dobra. O Jezus. Ok, to napiszę warunek równowagi ciśnień. P1 równe P2. Skąd się bierze ciśnienie w P1? Z tego słupa cieczy HG i z ciśnienia gazu. Teraz skąd się bierze ciśnienie P2? Z tego słupa cieczy o wysokości H i ciśnienie atmosfery.
Ok. No to jeśli dam radę wyznaczyć ciśnienie gazu, to jedyną niewiadomą będzie H. I ten gaz był sprężany na drodze przemiany izobarycznej, więc można sobie zapisać równanie stanu gazu, izotermicznej, że P1 T0 V0 może tak, jest równe P2, w tym przypadku drugie ciśnienie będzie ciśnieniem gazu. No a objętość zmniejszyła się dwukrotnie. Jezus Maria. Rozpraszają mnie. No dobra. Wychodzi na to, że ciśnienie gazu sprężonego to jest podwojone ciśnienie atmosferyczne. Co mogę sobie tu gdzieś wpisać? Będę miał wtedy L drugich, rho G dodać 2 P0 równe H rho G dodać P0. No i efekt. Potrzebne mi to do czegoś, odjąć P0 chciałem zrobić. Nie, to głupi pomysł. No i po skomplikowanych przekształceniach H to będzie L drugich dodać P0 przez rho G. Podstawiamy do kalkulatora i wychodzi 22,83 metra. Co nawet do obrazka pasuje. Widać, że jest prawie cały zanurzony, ale nie zupełnie. No, to tyle. Takie coś.